Tu już są śluzy.
Aha, no właśnie widzę. Czekaj, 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 poczekaj. I słuchaj, prawie że działające, gdyby nie to, że tu jest yy, z, zwalony. Czekaj. Aj, nie widać. O, teraz. Ale fajne. O, no to super, tutaj jest zostawione.
Ta chyba działa. Ta chyba działa.
Nie. Nie. Też jest przekręcone. Ale fajnie.
Wejście jest.
Ale.
Jest obraz. Całe życie się go bałem.
Remy. Józef Cieśla. Szkoda, że nie widać.
Tabliczki są zdjęte.
Tak?
No tu kiedyś tabliczka. Tam była albo nie wiem gdzie.
Czekaj. Coś zobaczę.
To raczej nie.